W tej samej katedrze co biochemię mieliśmy biologię molekularną.
Mhm.
I to jest przedmiot, który ja dobrze wspominam. A tutaj akurat to nie wynika tylko z tego, że mi wyblakły negatywne wspomnienia, ale już wtedy mi się podobał.
Mhm.
To znaczy przedmiot ciekawostkowy, przedmiot o takich tematach, być może mnie po prostu interesujących.
Mhm.
Natomiast tam trochę genetyki, trochę takich ciekawostek dotyczących tego, jak można wpływać na geny biotechnologicznie.
Biotechnologia. Mhm.
Jeśli kogoś interesują takie tematy, to bardzo ciekawy przedmiot, taki do posłuchania.
To posłuchanie było naprawdę bardzo fajne. Ja lubię bardzo te tematy, lubię ich uczyć tak pod maturę też, zawsze dużo ciekawostek wtedy moim maturzystom sprzedaję. Lubię te tematy, natomiast mnie wkurzało w zaliczeniu to, że trzeba było się uczyć dokładnie, gdzie występuje dana mutacja, na jakim lokus danego chromosomu. No po prostu to było tak bezużyteczne, że no niestety tak było.
Już nie pamiętam tego. Wyparłem to z pamięci. Ale wierzę na słowo, że tak by było.